Po pierwsze Polska! Po pierwsze Polacy! Proszę Państwa, teraz poproszę na scenę pana Krzysztofa Kilańskiego, sympatyka Korony. Odczyta wiersz.
Dziękuję, witam Państwa. Mam na imię Krzysztof Kilański, członek Klubu Obrony Granic i sympatykiem Konfederacji Korony Polskiej. Wiersz, który chcę Państwu odczytać, nawiązuje do dzisiejszego wydarzenia, a jego tytuł Najeźdźcy i nachodźcy. Granic państwa przed destrukcją przestępcami Straż Graniczna strzeże, broni. Z drugiej strony draństwo krąży, by ją przebyć, knują oni. Przejścia granic są, czekają, gdyby chciał ktoś zapukać. Zgodnie z prawem się przechodzi, oni jednak gdzieś to mają, bo są cwani, bitni, młodzi.
Idą pedały?
Faszyści, pedały faszyści idą.
Samolotem bilet tańszy niż te łódki przemytnika i bezpieczniej i wygodniej dla takiego cynicznego z własnej woli podróżnika.
Bo to jestem przeciwko samym, który jestem przeciwko sobie.
Cieszą jednak się przybysze i przemytnik biznes czuje, bo opłaty te z nawiązką lud miejscowy zrefunduje. Nie migranci to są żadni, ci co prawa nie szanują, to zwyczajni są przestępcy. Artykuł 264 paragraf 2 kodeksu karnego, bo świadomie polskie prawo, służby, mienie atakują. Celem ich, wniosek to prosty, jest bezkarność szerzyć, badać, właściciela nie uznawać, ciągnąć socjal, swoją władzę w końcu nadać. Więc tutejszy też włamywać, równość wszak obowiązuje.
Niech migrantem do twojego domu się nazywa. Władza niechaj go hołubi, wspiera, karmi, integruje. Dziękuję. A do wypowiedzi wcześniejszych pod pomnikiem Witosa państwa przewodniczących mówiących o tym, czym jest nielegalne przekraczanie granic w państwach, które znają swoją rolę względem swoich obywateli, rolę ochronną, dodam, że były prezydent Gruzji Michaił Saakaszwili został skazany niedawno, bo 17 marca na 4,5 roku więzienia za nielegalne przekroczenie granicy. Jakiej, gdzie? Ano swojego państwa Gruzji. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I jeszcze raz. Stop inwazji imigrantów! Proszę Państwa, teraz do głosu poproszę pana redaktora Rafała Mosakowskiego, Centrum Edukacyjne Polska. A do głosu poproszę jeszcze o przygotowanie pana Tadeusza Samborskiego oraz pana doktora Tomasza Somera. Polska państwem narodowym!
Czołem Wielkiej Polsce! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków.
Kochani, zbieramy się tutaj, ponieważ wiele spraw się nawarstwiło w dniu dzisiejszym. Z jednej strony praktycznie rocznica paktu Ribbentrop-Mołotow, a pakt Ribbentrop-Mołotow, <clears throat> czyli ten układ pomiędzy Hitlerem i Stalinem, to jest uznawane przez naszych wschodnich sąsiadów za akt założycielski ich państwa. Gdyby nie było paktu Ribbentrop-Mołotow, gdyby nie było czwartego rozbioru Polski, nie byłoby sowieckiej Ukrainy, nie byłoby sowieckiej Białorusi.